Halo, halo, witam Państwa bardzo serdecznie z niebieskiej części Londynu na Stamford Bridge. Chelsea Londyn będzie podejmować jakże silny Arsenal. Także derby Londynu w najlepszym wydaniu, tylko tutaj i tylko teraz. Godzina 17:30, niedziela. Rozpoczynamy dzisiejszą jazdę bez trzymanki, bo naprawdę wydaje mi się, że ten mecz będzie o zaognionej atmosferze, ale bowiem Chelsea Londyn w tym momencie jest na piątym miejscu, a Arsenal Londyn na szóstym, więc to będzie walka o najwyższy cel, bo te trzy punkty naprawdę mogą zmienić dużo w tym sezonie. Zapraszam Państwa z tej strony Blindenn. Widzimy tutaj piękna oprawa już na Stamford Bridge. Kibice rozgrzani, gotowi do tego, żeby zobaczyć ten piękny spektakl. Teraz przywitanie obu ekip. Widzę, że wszyscy są bardzo zmotywowani i gotowi do tego, żeby walczyć o te trzy punkty, bo te trzy punkty naprawdę mogą zmienić dużo. Tym bardziej, że Arsenal Londyn ostatnio przegrał mecz z Newcastle United 1-0, a Chelsea Londyn zremisowała z Manchesterem United. A tutaj widzimy teraz skład drużyny Chelsea Londyn. W bramce Robert Sanchez, dalej Cucurella, Colwill, Fofana, Gusto, w pomocy Fernandez, Caicedo, w ataku Sancho, Palmer, Madueke i Jackson, Nicolas Jackson. Tutaj widzimy skład Arsenalu Londyn, formacja 4-4-2 w bramce David Raya, w obronie Calafiori, Magalhaes, Saliba i White, do tego Rice, Partey, Saka, Martinelli i w ataku Trossard i Havertz. Havertz, który ostatnio w meczu z Interem Mediolan w Lidze Mistrzów naprawdę pokazał się z fantastycznej strony. No ogólnie mecz w Lidze Mistrzów, jeśli chodzi o Arsenal Londyn, był naprawdę dobry. Zabrakło szczęścia, wydaje mi się, i dobrego wykończenia. Rozpoczynamy to spotkanie. Sędzia właśnie gwizdnął. Arsenal Londyn rozpoczyna to spotkanie od spokojnego wyprowadzenia piłki, chociaż wiadomo, tutaj Chelsea od początku będzie próbowała wejść na swój najwyższy poziom, ponieważ grają u siebie. Chociaż teraz jest Arsenal z akcją, ale już przechwyt Enzo Fernandeza i Palmer przy piłce. Palmer i Enzo Fernandez w środku. Naprawdę Chelsea musi walczyć, musi walczyć, wrócić, bo poprzedni sezon był słaby w ich wykonaniu, ale teraz w tym sezonie grają już odrobinę lepiej i szczególnie Palmer, który robi fantastyczną robotę w londyńskiej, niebieskiej londyńskiej części.
Także zobaczymy. Na razie Arsenal Londyn. Cucurella już przejmuje tą piłkę jednak w bocznej strefie boiska, ale wybija ją na out i Arsenal od rzutu z autu. Saka. Saka na razie tutaj czeka na podanie do White'a. White ma trochę miejsca z prawej strony. White do odegrania do Trossarda. Trossard w górze, ale nie udało się jeszcze Trossard. Saka i Trossard. Trossard uderzenie. Sanchez. Fantastyczna obrona. Chociaż tutaj z problemami Chelsea Londyn, żeby wyjść z własnego pola karnego. Wybicie na środek boiska. Cucurella. Cucurella idzie prawą stroną, naprawdę dobrze to wygląda. Cucurella, chociaż nie ma teraz do kogo zagrać. Sancho. Sancho i Nicolas Jackson. Nicolas Jackson tutaj próbuje wejść w pole karne. Odegranie do Palmera. Nicolas Jackson i świetnie, świetnie czyści tą sytuację Saliba. David Raya. Tutaj widzimy na spokojnie Arsenal Londyn próbuje rozegrać tą piłkę. Nie chcą wybijać jej jak najdalej, chociaż Dawid Raya tutaj z poważnymi problemami i wybija piłkę na out. Madueke będzie wykonywał ten out. Chociaż na razie nie ma tutaj gdzie zagrać tej piłki. Gusto. Madueke. Madueke. Świetnie Rice. Świetnie Rice tutaj czyści. I na razie bez żadnych akcji i fenomenalnych wypadów obu drużyn. Mamy 14 minutę spotkania, na razie 0-0. Strzałów też jak na razie na lekarstwo. Chociaż teraz Palmer jest w polu karnym, ale Rice przejmuje tą piłkę. Raya. Znowu Raya przy piłce. Saliba. Świetnie, do środka. Calafiori ma dużo miejsca. Thomas, Partey. Ależ teraz ma miejsce Arsenal Londyn, żeby rozegrać tą piłkę. Saka. Bardzo ładne rozegranie piętką do White'a. White i Saka. Chociaż z problemami, ale jest rozegranie. White. Thomas Partey. White. Arsenal Londyn w natarciu. Saka. Havertz. Świetnie, świetnie rozpoczął się ten sezon dla zawodnika Arsenalu Londyn i niemieckiej reprezentacji, ale już przejęci Chelsea Londyn. Palmer. Co zrobi Palmer w tej sytuacji? Odegranie do Sancho. Sancho próbuje tutaj tym lewym skrzydłem zrobić jakąś robotę, ale na razie bezskutecznie. Na razie ten mecz dość spokojny, jak na to, że mamy tutaj derby Londynu. Ale teraz Arsenal próbuje się przebić. The Gunners w natarciu. Saka. Saka prawym skrzydłem. Havertz i Saka. Saka! Ajajaj. Zabrakło niewiele, chociaż tutaj fatalny błąd mógł popełnić bramkarz drużyny The Blues. I Sanchez mógł wbić głową Caicedo bramkę do swojej własnej bramki piłkę, ale na szczęście to tylko rzut rożny. Widzimy tutaj fantastyczna technologia kamera POU. Hypermotion.
I tutaj będziemy mieli rzut rożny. Rice. Havertz! Dobre uderzenie głową, ale Sanchez wybija tą piłkę fantastyczną interwencją i Gusto teraz biegnie prawą stroną. Jackson, czy to będzie kontra The Blues? Czy to będzie kontra z bramką? Palmer. Palmer, świetnie, świetnie wypatrzył Madueke. Madueke ma trochę miejsca, prawa strona. Prawa strona Madueke i broniący tej strefy Calafiori. Gusto. Gusto i Rice, świetnie Rice. Jeszcze nabił tutaj Gusto, widać doświadczenie Declana Rice'a i od bramki rozpocznie David Raya. No widzimy, że trochę ten mecz nabrał kolorów, nabrał trochę barw i lepiej, lepiej się to już ogląda. David Raya. David Raya na spokojnie do Calafioriego. Calafiori prawą stroną. Ostatnio w meczach reprezentacji Włoch naprawdę dobrze wyglądał młody, młody gniewny Calafiori. Martinelli Calafiori właśnie tą lewą stroną próbują coś zrobić. Rice, Trossard. Na razie moim zdaniem lepiej wygląda drużyna Arsenalu Londyn. Widać, że mają pomysł. Havertz próbował tutaj główką zaskoczyć Sancheza, lecz nie udało mu się. Ale jeszcze Martinelli, nie wiem, czy to nie był spalony. Trossard, tak jest. Gwizdek sędziego na spalonym, Trossard. Ale tak jak mówiłem, na razie Arsenal wydaje mi się, że lepiej wszedł w to spotkanie, lepiej wygląda Arsenal Londyn i naprawdę mogą tutaj powalczyć o zwycięstwo, bo Chelsea Londyn na razie bez żadnego strzału. Walą głową w mur, chociaż akcji zbytnio też ich nie było widać. Chociaż może teraz Jackson. Czy wypatrzy Palmera? Tak jest, Palmer! Colt Palmer! Tak jest! Colt Palmer! Tak jak mówiłem, tak jak mówiłem. Colt Palmer! 1-0. 1-0. Fantastyczne uderzenie Colta Palmera. Raya tutaj był totalnie bez szans. 1-0. The Blues. Posłuchajmy Stamford Bridge. Ależ fantastyczne uderzenie Cole'a Palmera. No bramkarz był totalnie bez szans, tak jak mówiłem. Ten młody chłopak naprawdę robi fantastyczną robotę w Chelsea Londyn. Gdyby nie on, The Blues naprawdę mogli być w sporych tarapatach. A tak, mają tego młodego zawodnika, chociaż Arsenal teraz się rozpędza. Trossard!
I mamy 1-1! Co tu się dzieje? Trossard! Ależ pięknie, ależ tutaj szybka odpowiedź The Gunners. Popatrzmy, Saka tutaj w środku pola, zagranie do Trossarda na wolne pole, uderzenie z 16 metra. Tutaj bramkarz dokładnie był też bez szans, ależ pięknie, fałszem i uciszył Stamford Bridge, które przed chwilą było w euforii. Ależ meczycho się zrobiło, proszę państwa. 1-1. Trossard, 38 minuta. Szybki powrót i szybka odpowiedź The Gunners, chociaż tutaj już Chelsea się rozpędza. Palmer, Jackson, co zrobi Jackson? Zagraj do Palmera, Raya, fantastyczna interwencja. Ależ mecz, ależ tutaj wszystko się szybko dzieje. Fantastycznie tutaj Raya obroni ten strzał Palmera, chociaż to była bliźniacza sytuacja do tej sprzed chwili, której właśnie Palmer zdobył bramkę, ale mamy rzut rożny. Palmer, zagranie do Fofany, ale Raya bez problemu tutaj tą piłkę wyłapuje. David Raya, na razie bardzo dobry sezon w jego wykonaniu, nie traci dużo bramek, chociaż Chelsea w ataku strasznie jest słaba, nie mają tak naprawdę rasowego napastnika, który mógłby tutaj robić robotę, chociaż teraz Trossard i Havertz świetnie do Saki, Saka znowu zagranie do Trossarda, Sanchez broni, fantastyczna interwencja Sancheza, ależ tutaj Arsenal teraz odpowiada, ależ walka w tych ostatnich minutach pierwszej połowy, fantastycznie, Colwill, Sancho, już Chelsea, 45 minuta, plus 2 minuty doliczone do tej pierwszej części spotkania. Nicolas Jackson prawą stroną. Świetnie, świetnie White. Bardzo dobry przechwyt White'a. Nicolas Jackson i Cucurella. Już wypuścił tutaj Cucurella właśnie Jacksona. Jackson wchodzi w pole karne. Czy to będzie faul? Nie. Utrzymał się przy piłce Nicolas Jackson, Sancho i Jackson. Co zrobi Caicedo? Zagranie do Palmera. Palmer! Raya, David Raya. Fantastyczna interwencja, chociaż to jeszcze nie koniec. David Raya. Ależ tutaj końcówka spotkania fascynująca. Sędzia kończy tą pierwszą połowę spotkania. Zapraszam was na przerwę, ale nie odchodźcie od odbiorników, bo naprawdę druga połowa może być jeszcze lepsza. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia za chwilę. Nie będzie tu reklamy, bo to nie telewizja. Zapraszam na drugą połowę.
I witamy po przerwie 1-1 Chelsea Arsenal, 35 minuta Palmer, 38 Trossard, a my jedziemy z drugą połową, jedziemy z tą rozpędzoną lokomotywą na Stamford Bridge, bo naprawdę w pierwszej połowie, szczególnie w końcówce, działo się dużo. Już Colwill, Palmer, Gusto, Palmer, zagranie do Jacksona, który był pilnowany przez Salibę i on wybija tą piłkę, jeszcze Gusto, świetnie Calafiori, właśnie o nim mówiłem w pierwszej połowie, że fantastycznie pokazuje się w reprezentacji Włoch i dobrze gra właśnie w The Gunners. Jest to trochę dla nas przykre niestety, bo Kiwior na razie nie łapie się do pierwszego składu Arsenalu Londyn, ale może kiedyś się to zmieni. Zobaczymy. Wracamy do spotkania. Declan Rice, Martinelli, Thomas Partey. Na razie rozegranie w środku pola. Na spokojnie. Arsenal szykuje tą akcję. Nie chcą się śpieszyć, nie chcą popełnić błędu. Havertz przy piłce. Havertz uderzenie! Roberto Sanchez broni. Ależ tutaj fantastycznie Havertz zabrał się z tą piłką. Na plecach miał Caicedo, ale świetnie, świetnie się urwał. A tutaj mamy zmianę. Neto wchodzi na boisko w Chelsea Londyn. Madueke schodzi. Zobaczymy, co pokaże ten zawodnik, bo naprawdę ostatnio pokazuje wysoką formę. Declan Rice, ale już Arsenal, Martinelli. Martinelli, świetnie, Caicedo, Nicolas Jackson, Neto, Neto, właśnie ten, który wszedł przed chwilą, rozpędza się, zagranie do Gusto, Gusto ma trochę miejsca, odegranie do Palmera. Do tego zdobywcy pierwszej bramki dla Chelsea Londyn. Sancho i Jackson! No ależ rozegranie! Nicolas Jackson na 2-1 dla Chelsea Londyn. Ależ akcja, ależ akcja. Fantastycznie to zrobili. Sancho i Jackson, rozegranie po profesorsku. Uderzenie, David Raya w tej sytuacji był kompletnie bez szans. Okienko, prosto w okienko, Nicolas Jackson i Chelsea Londyn. Chelsea Londyn wychodzi na prowadzenie. Na razie Londyn jest niebieski. <laughs> Fantastycznie. Thomas Partey, ale czy Arsenal odpowie tak szybko, jak to zrobiło w pierwszej połowie? Czy uda im się odpowiedzieć? Trossard. Havertz i Trossard, Martinelli, Martinelli, na razie lekko bez formy ten zawodnik, chociaż teraz zagraje do Trossarda, ma trochę miejsca, Saka, ale tutaj chyba był spalony. Tutaj chyba był spalony. Popatrzmy, tak jest, ewidentny, ewidentny spalony Trossarda. Chociaż pomysł Gabriela Martinelliego był naprawdę dobry, to Trossard trochę się rozpędził z tym wyjściem na pozycję.
I od rzutu wolnego Chelsea. Neto. Neto i Caicedo, Palmer, ależ rozegranie w środku pola. Nicolas Jackson ma trochę miejsca, chociaż już dwóch rywali przy nim. Oj, Thomas Partey chyba tutaj z faulem. Nie, czysto, czysto, jednak sędzia mówi, że czysto, więc gramy dalej. Saka. Saka na razie tą prawą stroną nie istnieje, nie pokazuje tego, co zawsze pokazywał, chociaż teraz próbuje Cucurella, świetnie, świetnie Cucurella czyści i Sancho. Sancho. White świetnie wyczyścił. Fenomenalnie. Thomas Partey i White. White do Saki. Na razie tutaj walka w środku pola obu ekip z londyńskiego Stamford Bridge. Martinelli, Saka. The Gunners próbuje tutaj atakiem pozycyjnym trochę wprowadzić w błąd zawodników londyńskiego Chelsea, ale na razie bezskutecznie. Neto z kontrą. Neto na razie bardzo widoczny zmiennik, który dobrze się pokazuje. Znowu zagranie Gusto do Palmera, chociaż tym razem Gabriel, ale jeszcze Gusto przy piłce. Gusto, zagranie do Sancho, Sancho uderza, White blokuje. Mamy wybicie. Jest Rice. Szybka akcja Arsenalu Londyn. Czy to może być kontra na bramkę? Martinelli, Saka, ale już Saka uspokoił tą prawą stroną. Zagranie do tyłu do White'a, Martinelli, Havertz, Declan Rice, White, na spokojnie, White i Thomas Partey. 73 minuta spotkania, 2-1 dla Chelsea Londyn. Na razie Arsenal w takim układzie będzie wyjeżdżał stąd z zerowym dorobkiem punktowym. Czy to się zmieni? Zostało 15 minut tej rywalizacji. Jeśli Chelsea przegra, będzie miała naprawdę duży problem. Przepraszam, Arsenal. Bo Chelsea wtedy ucieknie im na 3 punkty. Rice, odegranie, zagranie do Trossarda. Widzimy tutaj podanie na razie po stronie Arsenalu Londyn. Celność tak samo, ale wynik jest po stronie niebieskiej. Gusto. Gusto się rozpędza tą prawą stroną. Declan Rice przejmuje tą piłkę, ale wybijając na rzut z autu. Zmiana w drużynie The Blues. Schodzi Fofana, wchodzi za niego Diassi, tak samo i w londyńskiej części Arsenalu schodzi Partey, a wchodzi z dobrą formą Merino. Zobaczymy, co pokaże, chociaż teraz Palmer przy piłce. Palmer, zagranie do środka, ale Rice przejmuje tą piłkę. Jest Arsenal.
Martinelli, Merino, Merino, Gabriel. Gabriel w środku pola, na razie nie ma co zrobić Arsenal, bez pomysłu. Trossard. Trossard przy piłce. Saliba. Spokojnie do środka, Declan Rice. Jest Trossard. 8 minut do końca, Arsenal ma kłopoty, przegrywa 2-1. Martinelli, Havertz, jest Cucurella, ale zabiera tą piłkę Saka. Saka, zagranie, ale Cucurella wybija.
Substitution for
Mamy rzut rożny.
Number 19,
Kolejna zmiana w obu ekipach. Sancho wchodzi Felix i tak samo w Arsenalu wchodzi Gabriel Jesus, a schodzi Havertz.
30, Sterling.
Saka. Caicedo wybija. Końcówka spotkania. Merino. Przepraszam, Sterling wszedł na boisko. Jest Gabriel. Gabriel, Sterling. Czy to może być 2-2? Nie, Sanchez broni, ależ fantastycznie. Sterling mógł tutaj świetnie wejść w to spotkanie i strzelić bramkę na 2-2, ale niestety Sanchez w tym pojedynku był o wiele lepszy. João Felix, czy to będzie kontra Chelsea na 3-1? Nicolas Jackson, Palmer, środek boiska, Saka przejmuje. Ostatnia akcja, najprawdopodobniej to jest ostatnia akcja Arsenalu Londyn. Co zrobi Londyn? Martinelli. Martinelli środkiem pola zagranie do Saki. 90. minuta. Saka, sędzia dolicza 3 minuty. Saka, cały czas Saka, ale nie ma z kim rozegrać z tej akcji. Declan Rice. Declan Rice. Zagranie do Merino. Merino i Rice. Ależ tutaj tłoczno w środku pola. Merino, Martinelli, Rice, Declan Rice, Merino. Jeśli nic się nie będzie działo, sędzia zakończy to spotkanie. Merino, Saka, Merino i Saka. Ależ rozegranie. Cucurella blokuje te dośrodkowanie. Jeszcze Saka, Merino, środek pola karnego. Havertz. Havertz. Co zrobi Havertz? Zagranie do Martinelliego, ależ akcja trwa długo. Enzo Fernandez przejmuje i sędzia kończy to fascynujące spotkanie. Chelsea Londyn wygrywa i zgarnia 3 punkty w tej fantastycznej rywalizacji. 2-1. Strzelcami bramek dla Chelsea Londyn Palmer i Jackson, a dla Arsenalu Trossard. Naprawdę bardzo dobre spotkanie. Chelsea wygrała kontraatakami. Arsenal niestety znowu przegrywa już drugi mecz z rzędu. A ja dziękuję Państwu bardzo za uwagę i widzimy się w następnych spotkaniach. Do usłyszenia.